Dany jest wielomian w od x, gdzie k jest pewną liczbą rzeczywistą. Wiadomo, że liczba minus dwa jest pierwiastkiem tego wielomianu. Liczba k jest równa. I mm, mamy nasz wielomian w od x, który wygląda tak. trzy x do trzeciej plus kx kwadrat minus dwanaście x minus siedem k plus dwanaście. I co ja muszę zrobić? No tu mamy taką informację. Wiadomo, że liczba minus dwa jest pierwiastkiem tego wielomianu. Co to znaczy? Że jak policzę w od minus dwa, to otrzymam zero. Więc co ja muszę zrobić? Za x dać minus dwójkę tutaj wszędzie za tego x. I to, co mi wyjdzie, przyrównać do zera. Czyli w od minus dwa to się równa trzy razy minus dwa do trzeciej plus k razy minus dwa do drugiej minus dwanaście razy minus dwa minus siedem razy k plus dwanaście to się równa trzy razy minus osiem plus k razy cztery plus dwadzieścia cztery minus siedem k plus dwanaście to się równa to się równa minus dwadzieścia cztery. I tak, to z tym daje mi minus trzy k. To z tym jest plus trzydzieści sześć. To się równa, to się równa minus trzy k plus dwanaście, bo to z tym redukuje. I teraz na podstawie tego, że w od minus dwa równa się zero, czyli minus trzy k plus dwanaście równa się zero, trzy k równa się minus dwanaście, dzielimy przez minus trzy i otrzymujemy, że k równa się cztery. Tym samym odpowiedź B będzie odpowiedzią poprawną. Zapraszam na kolejne zadanie.